Nieskandaliczne rozmowy o seksie, bliskości, intymności i związkach. W każdą sobotę o trzynastej trzydzieści.
Seks Afera. Dzień dobry, witamy w kolejnej audycji Seks Afera, nieskandaliczne rozmowy o seksie, intymności, bliskości i związkach. Przy mikrofonach Klaudia Latosik, edukatorka psychoseksualna dorosłych oraz współzałożycielka Srebrnego Warkocza i...
I Paulina Musielak-Jamróz, psycholog, psychoterapeuta, seksuolog. Dzisiaj zapraszamy Was na audycję o B D S M, czyli o niewoli, dyscyplinie, dominacji, uległości, sadyzmie i masochizmie. Tak bardzo w skrócie rzecz ujmując. A dlaczego taka audycja? Dlatego, że według badań to jedna z najbardziej popularnych fantazji seksualnych. Jest to również stosunkowo powszechne zachowanie seksualne, które z badań w U S A wynika, że aż jedna na trzy dorosłe osoby podejmuje, próbuje jakiejś formy właśnie aktywności B D S M. Potocznie niektórzy na to mówią ostry seks, ale tutaj myślę, że spora część jakby tej kultury B D S M-owej by się obraziła, że to nie, nie do końca o to chodzi. Też w samym B D S M-ie nie do końca chodzi o seks.
Tak to może to, że to jest ostry seks, jeżeli ktoś nie uprawia tego, nie eksploruje, może wynikać z przekazów z filmów. Na przykład mamy film bardzo popularny pięćdziesiąt twarzy Greya, który i tak był bardzo lightowy w porównaniu do książki, no ale tam się właśnie to kojarzyło z jakimś takim ostrym seksem, ze skórami i to może być jakiś element, ale nie musi.
Mhm, dokładnie tak. Jeszcze jest jakiś polski film, ale on jest bardzo krzywdzący, bo on w ogóle nie mówi o B D S M-ie, tak naprawdę tylko pokazuje zaburzenie osobowości i <laughs> sposób realizacji jej w seksie, a to nie o to w B D S M.
trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Tak, i już jest druga część i chyba nawet trzecia, niestety.
Ach, tak, to jest to.
<laughs>
Niestety. No niemniej jednak cała kultura B D S M-u raczej by się obraziła, nazywając to B D S M-em, ponieważ w B D S M-ie bardzo ważna jest zasada zgody, świadomości i bezpieczeństwa. I tą zgodę tam co do aktów seksualnych dostaje się cały czas. To nie jest raz na zawsze dana zgoda, tylko podczas aktywności seksualnej albo nawet nie aktywności seksualnej, tylko różnych form B D S M-owych, które są przyjemne, ale niekoniecznie, tak obiektywnie rzecz ujmując, na zewnątrz dla innych z seksem są związane. Można powiedzieć stop, można to zatrzymać, można to zmienić. Komunikacja seksualna u osób B D S M-owych jest, bym powiedziała, chyba najwyższa według badań w porównaniu z innymi e, kręgami aktywności seksualnej.
A to może przyjrzymy się, skąd to pojęcie, bo masochizm swoją nazwę zawdzięcza nazwisku austriackiego pisarza Leopolda Sachera Masocha, który na kartach swoich książek wykreował wiele postaci poniżonych seksualnie przez swoich partnerów.
Termin masochizm do literatury psychiatrycznej został wprowadzony przez austriackiego psychiatrę Richarda von Krafft-Ebinga w dziewiętnastym wieku i osoby zażywające rozkoszy na skutek zadawania bólu, ten Krafft-Ebing nazwał sadystami od francuskiego libertyna Markiza de Sade. Zresztą taka ciekawostka, w Lwowie jest taka knajpa Masocha i w tej knajpie są takie meble, rysunki związane właśnie z B D S M, z masochizmem. Na przykład wśród takich ciekawszych rzeczy są tam stołki, na których się siedzi, w nich są wydrążone miejsca na pośladki.
O, ciekawe. E, no, to może przy okazji któryś z słuchaczy będzie miał okazję odwiedzić i zobaczyć, czy rzeczywiście tak jest. Wcześniej wspomniałam, że to jest jedna z najbardziej popularnych fantazji. O co w tej fantazji B D S M-owej chodzi? Chodzi albo o dominację, albo o bycie zdominowanym, czyli o uległość. I właśnie tutaj jest cały klub B D S M-u, bo chodzi o to, że energia seksualna jest tam przejawiana w formie władzy. Ja albo tą władzę oddaję i jestem totalnie bezbronny, bezbronna, poddany, poddana, albo właśnie ją przejmuję i kontroluję ciebie podczas aktywności seksualnej, ale nie tylko. Nie musi być to stricte aktywność seksualna, dlatego że na przykład relacje takich profesjonalnych domin, które można gdzieś przeczytać w internecie albo po prostu z nimi porozmawiać, mówią nam o tym, że większość tych zbliżeń nie kończy się żadnym aktem seksualnym.
To mogą być polecenia, rozkazy, służenie, oczekiwanie, co druga osoba wymyśli, a my jesteśmy cały czas w gotowości, żeby to zrobić, spełnić jej zachcianki. I tak jak mówisz, ta relacja z dominą w ogóle nie musi się wiązać z dotykaniem. To może być powią- związane z takim też dużym napięciem jakimś psychicznym, poczuciem, że jesteśmy zależni od tej drugiej strony, ale nie musi się tam odbywać w ogóle klasyczny seks.
Mhm, dokładnie. Jak jest w Polsce? To udało mi się znaleźć na ten moment jedynie te badania z dwa tysiące piętnastego roku zlecone przez markę Durex na e, populacji ponad dwóch tysięcy osób między osiemnastym a sześćdziesiątym rokiem życia. Była to grupa ludzi i tam, jeśli chodzi o chęć dominacji, to aż czternaście procent marzy o takiej aktywności seksualnej. I to jakby w dwojakim część jakby mówiąc o tym, że chciałaby być zdominowana, część, że chciałaby dominować partnera.
I też mi tutaj od razu przychodzi taki kawałek do głowy, co jest bardzo ważne, mówić o świadomej zgodzie na seks. czternaście procent z nas marzy o jakiejś formie dominacji. Mówię jakiejś formie, ponieważ bardzo ważne jest, żebyśmy na etapie, kiedy zanim podejmiemy te aktywności seksualne związane z dominacją, uległością, porozmawiali, co to właściwie dla mnie znaczy.
Bo dla jednej osoby dominacja to może być związana z tym, że partner delikatnie mnie wstążką e, przywiąże do łóżka i e, zrobi ciut coś inaczej niż zawsze bez mojej zgody na przykład, bez mojej zgody w cudzysłowie oczywiście, a dla drugiej osoby to będzie na przykład chłosta, tak, i jakieś mocne skrępowanie ciała, więc e, bardzo ważne jest, co podkreślamy w każdej audycji, komunikacja, bo ponieważ każdy z nas inaczej rozumie pewne pojęcia i to też trzeba ustalić, co to znaczy w ogóle uległość, bo może się okazać, że dwie pary chcą tego samego, ale się okaże, że w, w szczegółach to jest coś zupełnie innego i o to, to trzeba omówić.
Mhm, dokładnie tak. Jeśli byśmy chcieli wchodzić do tego świata B D S M-owego i osoba, która nas wprowadza, nie szanuje tej komunikacji, nie mówi o ramach, zasadach i normach, to nie jest osoba partnerska, z którą warto to podejmować. No to jest jakby <laughs> bardziej znowu ktoś, kto chce realizować swoje potrzeby, ale nie szanuje zasad, które są bardzo istotne w B D S M-ie, czyli uzyskanie zgody, bezpieczeństwo i świadomość. Absolutnie nie ma mowy o aktywnościach B D S M-owych pod wpływem jakiejś chemii. Czyli chemseks nie równa się B D S M, no bo wtedy nie jesteśmy przytomni. Nie możemy w każdej sytuacji powiedzieć stop. Zresztą według badań pod wpływem różnych substancji chemicznych zgadzamy się na więcej, a potem tego żałujemy.
Mhm. A tutaj w tym nie chodzi o przekraczanie, bardziej eksplorowanie za zgodą i patrzenie, co mi to robi, co nie, i komunikowanie drugiej osobie. Bo też tak jak powiedziałaś, no ten B D S M kojarzy się z czymś takim ostrym, a tam mieści się dużo praktyk i form ekspresji od prostych kinków do bardziej inwazyjnych form. E, czyli tak jak powiedziałaś, ważne jest, żeby zacząć z drugą osobą, której ufamy, a która nas może w ten świat, e, w to nas wprowadzić.
Dokładnie. Czy B D S M to jest choroba, zaburzenie? Otóż kiedyś dawno, dawno temu rzeczywiście było to umieszczone w klasyfikacjach chorób i w D S M-ie, i w I C D. Obecnie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy obowiązuje I C D jedenaście, B D S M został wykreślony. Tylko zostały niekonsensualne zachowania sadystyczne. Natomiast sam B D S M jest uznawany za rodzaj swoich różnych takich um, kinków, preferencji seksualnych, które nie szkodzą innym, jeśli zgoda drugiej strony jest i jeśli nie dochodzi do takich uszkodzeń ciała, które powodują niebezpieczeństwo <laughs> życia albo zdrowia.
Mhm. Mhm. Tak, i o tym pamiętamy, że żeby też nie przekraczać tych granic cielesnych. Może przyjrzymy się teraz niektórym kluczowym rzeczom, które badania odkryły na temat B D S M, a mianowicie jaka jest motywacja, dlaczego my to robimy, dlaczego tego pragniemy, dlaczego to tak bardzo nas to kręci.
Tak, były takie badania na dosyć małej próbie, więc potraktowałabym je tylko jako wskazówkę, a nie pewniak. Próba to dwieście dwadzieścia siedem dorosłych powyżej osiemnastego roku życia osoby. Dotyczyły one właśnie osób, które od sześciu miesięcy deklarowały, że ich seks wygląda B D S M-owo. Pytano ich o motywację, czyli co takiego jakby stoi za tym, że oni sięgają po taką, taką realizację swojej seksualności. Te motywacje podzielono na dwie grupy, wewnętrzne i zewnętrzne.
Do wewnętrznych motywacji zaliczamy coś takiego jak uczucie, że to jest ze mną od zawsze. Ja zawsze tak lubiłem, ja zawsze tak lubiłam, po prostu się taki urodziłam, taka urodziłam. To była taka deklaracja. No i rzeczywiście część osób, która jest w B D S M-ie, tak mówi, że no zawsze ich taki rodzaj seksu kręcił i nie zawsze mówią o tym, że nie wiem, oglądali porno w-, z tym związane, tylko to było wcześniej, to było przed. Druga grupa osób to jest taka, która w trakcie życia seksualnego, zaznając różnych form seksualnych, odkryła, że najbardziej ich podnieca, kiedy w seksie jest rodzaj dominacji czy uległości, nie wiem, forma klapsów, ciągnięcia za włosy, podduszania, o, to jest bardzo popularne, czy innych jakby form B D S M-owych.
Mhm. Po stronie wewnętrznej e, jeszcze te podkategorie obejmowały to właśnie, mówiłaś, że ktoś zawsze lubi B D S M, nie potrafi wyjaśnić dlaczego i nie jest to związane z tym, że oglądał takie treści pornograficzne i jakby w ten sposób zaczął tego pragnąć, tak? To zainteresowanie pojawiło się w bardzo młodym wieku i to niekoniecznie musi być związane z tym, że ktoś miał jakąś aktywność seksualną związaną z B D S M, ale mogły się pojawić takie zachowania, że kiedy byłem dzieckiem, byłam, zawiązywałam oczy, nie wiem czemu to robiłam, ale potem gdzieś w wieku, jak już byłam dorosła, to mnie zaczęło podniecać. Albo że jakieś pojawiały się fantazje o byciu związanym ze zasłoniętymi właśnie oczami. Tak jakby te osoby czuły, że urodziły się z tym, aby być w tym B D S M-ie.
Dokładnie, tak jak wcześniej wspomniałam, tutaj tym nośnikiem seksualności jest władza. I chodzi o jakby pojmowanie jakby siebie w tych kategoriach władzy, uległości. E, trochę inaczej niż w takim seksie waniliowym, gdzie to jest zatarte i nie ma takiej jawnego podziału ról, kto jest dominujący, a kto jest uległy. Tak tutaj te role są nazwane, jawne, ustalone. A do zewnętrznych podkategorii zaliczono w tym badaniu no, wykorzystanie seksualne, które też w jakimś procencie ma miejsce, reakcja na dyscyplinę ze strony środowiska domowego, rodziców.
Mhm, czyli taki dom, w którym normą było karanie dzieci na przykład klapsami lub y, karanie fizyczne z użyciem jakiegoś przedmiotu, takiego jak pasek, wiosło czy kabel. I może się zrodzić, no rodzi się taka myśl, moi rodzice często bili mnie pasem i dorastałem w pragnieniu i potrzebie kary, czyli my po prostu powtarzamy pewne rzeczy z dzieciństwa, tylko teraz mamy nad nimi trochę większą kontrolę.
Mhm. Jest tu też mowa o zasadach warunkowania instrumentalnego, czyli skojarzenie przyjemności z jakąś przemocą czy agresją. I wtedy też taki wzorzec może nam się utrwalić.
Mhm.
Przy czym to źródło, ono jest takie przykre i smutne, co nie znaczy, że w życiu dorosłym musimy z tego rezygnować. Możemy już nad tym, tak jak powiedziałaś, mieć kontrolę i realizować się seksualnie tak, jak czujemy i potrzebujemy, nawet jeśli to źródło, które doprowadziło do takiej formy realizacji seksualnej, jest traumatyczne czy trudne.
Mhm. Tak, i jeszcze a propos tego warunkowania instrumentalnego, może żeby przybliżyć naszym słuchaczom i słuchaczkom, o co w tym chodzi, to jest coś takiego, że ktoś się angażuje w zachowanie, które jest przyjemne lub, lub satysfakcjonujące i one zwiększa prawdopodobieństwo, że będzie chciał to robić w kółko, powtarzać to. Na przykład możemy, będąc dzieckiem, mogliśmy robić coś takiego, że prosiliśmy sąsiada, żeby w czasie zabawy związał mnie podczas zabawy w kowboja, tak? I on mnie na przykład wiązał, bo ja byłem tym, nie wiem, Indianinem, którego on uprowadził i to było takie bardzo ekscytujące, przyjemne. No i potem to w życiu dorosłym powtarzamy, że chcemy być związani.
Przy czym nie jest to takie zero-jedynkowe, ale rzeczywiście czasami po prostu się tak wydarzy. Kolejną, czyli czwartą taką zewnętrzną, czy zewnętrznym motywatorem to jest po prostu to, że ktoś nas do tego świata zaprosił. Że podczas naszego rozwoju seksualnego spotkaliśmy na osobę, która nam ten świat B D S M-owy pokazała, zachęciła, zaprosiła i to nam się po prostu spodobało.
Czyli coś odkryliśmy w swojej seksualności, rozwinęliśmy ją i po prostu czerpiemy z tego przyjemność. Używać można też B D S M do radzenia sobie z bolesną, przewlekłą chorobą i też nie wiem, czy są takie badania, możliwe, że są, też czytałam o tym artykuł, że takie zachowania B D S M mogą być częstsze na przykład u osób zmagających się z różnymi też chorobami przewlekłymi, ale też z niepełnosprawnością, jakąś taką ruchową, że to jest taki sposób, możliwość realizacji siebie i swojej ekspresji seksualnej, ponieważ no, te B D S M zakłada takie też niestandardowe formy pobudzania i zachowania, jest w tym duża akceptacja na takie bycie innym.
Myślę też o, potrzeb- o potrzebie na przykład silnych doznań czy bodźców, albo o tym, że jeśli zmagamy się z bólem na co dzień, no to może chcemy go zintensyfikować i on nam coś wtedy zrobi, albo pojawia się poczucie ulgi.
Mhm. Więc jak słyszymy tutaj, tych motywacji może być bardzo dużo i ważne jest, co Paulina powiedziała, że, że nawet jeżeli to jakby wynika z tego, że doświadczyliśmy czegoś trudnego we wczesnym okresie naszego życia, nie znaczy, że w okresie dorosłym musimy z tego zrezygnować, tylko możemy czerpać z tego przyjemność. O ile nie dochodzi, tak jak też powiedziałaś, Paulina, no do uszkodzenia ciała, czy, czy jest jakaś zagrożenie utraty zdrowia.
Dokładnie tak, czyli mamy tutaj, jak widzicie, jak słyszycie, jest wiele czynników, które doprowadzają nam na ścieżkę B D S M-ową i one potrafią być różne. Ale jak już wcześniej zaznaczyłyśmy, nie zawsze B D S M dotyczy seksu. Badania pokazują, że B D S M ma często elementy seksualne, ale głównie chodzi o rozgrywanie władzy i dominacji. Część mężczyzn na przykład mówi, bo najczęściej jednak zdarza się B D S M w takiej zależności, gdzie mężczyzna jest uległy, nie jak w pięćdziesiąt twarzy Greya, a kobieta jest dominą. I część mężczyzn twierdzi, że oni wtedy nic nie muszą, są pozbawieni totalnie decyzyjności I to im przynosi taką ulgę, taką beztroskość pewną.
Czyli to jest o takiej realizacji potrzeby seksualnej, żeby przestać być, żeby móc ściągnąć tę zbroję, czy przestać być tym maczą, które oczekuje społeczeństwo, że ja będę i mogę tak jakby jakąś też swoją potrzebę właśnie w ten sposób zrealizować, że nie muszę o niczym decydować.
Ja myślę, że to też nakłada się to, co na co dzień ma w życiu u nas miejsce, że jeśli na co dzień tyle ciągnę, tyle muszę decyzji podejmować, to to <laughs> jest taki mój świat odetchnięcia, odpuszczenia.
Mhm. Mm. Odpuszczenia tej roli.
Tak.
Mhm.
Badania też pokazują, że zainteresowanie ludzi B D S M-em wy-, zmienia się z wiekiem i dzieje się tak dlatego, że no, z wiekiem część z nas jest po prostu dłużej w stałej relacji i w stałej relacji może się pojawić nuda i otwieramy się na coś nowego, ale też z wiekiem dochodzi do pewnych zmian osobowości jednak i być może pojawia się pewna taka elastyczność psychologiczna, kiedy chcemy czegoś ciekawszego, a może nie wiem, innego doświadczyć, o, nowego znowu doświadczyć.
Nowego też, nie? I też e, ważne jest, że, że gdzieś może istnieć takie przekonanie, że osoby, które mają tego typu zachowania seksualne, że nie potrafią tworzyć szczęśliwych, satysfakcjonujących relacji, a tak nie jest, bo osoby, które praktykują B D S M, mają relacje jak inni ludzie i tak samo są szczęśliwe i zdrowe i też prowadzą <laughs> codzienne życie, chodzą na zakupy i <laughs> robią obiad dla rodziny. I badania pokazują, że dobrowolne B D S M, czyli konsensualne, za zgodą obojga, trojga, świadome, nie zaburza funkcjonowania związku, ani nie podważa szczęścia w związku, więc odłóżmy ten mit na bok, że tego typu zachowania to jakby wybierają osoby, które nie potrafią tworzyć relacji i wchodzić w nie. Tak nie jest.
Tak, odkrywanie B D S M może zwiększyć również satysfakcję seksualną według badań u części par i jedną z największych rzeczy, która odróżnia właśnie pary te od mniej usatysfakcjonowanych, od tych, które się deklarują jako szczęśliwe w seksie, no to właśnie jest to, że się otwierają na różnorodność.
Mhm. Czyli to jest tak jakby też mówi o tym, że jednym z najważniejszych wyznaczników satysfakcji seksualnej jest komunikacja intymna, bo to jest też o komunikacji intymnej, że możemy sobie powiedzieć o naszych pragnieniach, potrzebach i je spróbować, czyli to rzeczywiście jest bardzo silnie powiązane z, z, z taką satysfakcją. I ja myślę, że dla par z długim stażem to też może być um, taki element, który spowoduje, że ta namiętność będzie na satysfakcjonującym poziomie. No bo to jest związane z nowością, z jakimś przerwaniem rutyny, z ekscytacją, tak?
Mm, dokładnie. Jak często ten B D S M ma miejsce? To y, mogę tutaj przywołać badania z dwa tysiące dwudziestego roku w U S A, tutaj na, na już większej y, próbie, bo ponad cztery tysiące osób zostało przebadanych ankietą i dwadzieścia sześć procent kobiet, ponad sześć procent mężczyzn i dwadzieścia dwa przecinek trzy procent osób transpłciowych niebinarnych zaznaczyło w tej ankiecie, że podczas ostatniego stosunku, ostatniego, była podduszana albo podduszało partnera, partnerkę. To jest dosyć spory, <laughs> spory procent.
Mhm.
Ta populacja to, to byli studenci, więc no, też przedział wieku był taki ograniczony. No niemniej jednak dość spory procent osób doświadcza tych różnych form B D S M. No bo musimy pamiętać, że to B D S M to nie jest tylko klatka, przywiązywanie, kneblowanie, ale dla niektórych to są również klapsy, ciągnięcie za włosy, drapanie, właśnie podduszanie, które jest dosyć popularne.
Mhm.
Mm.
Związywanie, uderzenie jakieś delikatne lub mocniejsze.
Związywanie, zakrywanie oczu, plucie, yy, tak.
Mhm. Czyli wszystko, co jest związane z dominacją i uległością. To jest bardzo szerokie, no takie zjawisko, czy taki worek, do którego, w którym mieści się bardzo dużo różnych zachowań.
Tak. I a propos związywania, to dwadzieścia jeden procent kobiet i dwadzieścia dwa procent mężczyzn z kolei z innego badania przyznało, że przynajmniej raz związało partnera, partnerkę. Także nie jest to aktywność mało popularna. Ja bym powiedziała, że nawet jest niedoceniona, bo popularność jest dosyć spora tej aktywności.
Jest, tak jak słyszycie, zresztą jest, są jeszcze inne badania mówiące o tym, ale powoli nasz czas się kończy i zbliżamy się do końca dzisiejszego spotkania z wami. I jesteśmy też ciekawe, jakie są wasze doświadczenia, jak wy widzicie i postrzegacie ten temat. Jeżeli macie ochotę z nami się podzielić swoimi odczuci- odczuciami dotyczącymi tematu dzisiejszej audycji, piszcie do nas.
Piszcie, dawajcie znać w jakiejkolwiek formie. Znajdziecie nas na Facebooku, Spotify'u, na YouTubie. Dziękujemy za dziś. Do usłyszenia.
Klaudia Latosik.
I, i Paulina Musielak-Jamróz. Dzięki, pa.
Cześć.
Nieskandaliczne rozmowy o seksie, bliskości, intymności i związkach. W każdą sobotę o trzynastej trzydzieści.
Seks Afera.